Troska o obszar duchowy raz jeszcze. Kolejny dzień, w którym kontynuujemy rozważania na temat dbania o nasz obszar duchowy. Jednym z ważniejszych elementów, który pozwala zgłębić swój obszar duchowy, pozwala poczuć samego siebie i dać dla swojego ducha właśnie to, czego on potrzebuje, jest cisza. Cisza, w której wsłuchujemy się tylko w rytm bicia swojego serca, skupiamy się na tym, co odczuwamy, jaki mamy oddech. Cisza jest elementem, który sprawia, że jesteśmy sami ze sobą, ze swoim duchem, ze swoimi myślami. Dobrym miejscem dla jednego będzie właśnie cisza w kościele e, lub w innym miejscu, e, czy na łonie natury, czy w jakimś odosobnieniu, gdzie wiadomo, że nikt nam nie będzie przeszkadzać w danym momencie. Ważne jest, żeby chwilę pobyć samym ze sobą. E, innym elementem, który jest bardzo dobry, jeżeli idzie o rozwój naszego ducha, o to, że, że on wzrasta, jest miłość. Jeżeli my świadomie zaczniemy podchodzić do drugiego człowieka i do, tutaj najważniejsze, i do samego siebie z miłością, to nasz duch wzrasta, my czujemy się coraz lepiej, czujemy, że świat jest piękny i nam sprzyja. Codziennie możemy trenować te poczucie miłości do, do siebie, do świata. Jeżeli tylko zauważymy, że odbiegamy trochę od tego ideału miłości, jeżeli zaczynamy niezbyt pozytywnie myśleć na swój temat, albo zaczynamy coś tam kombinować w głowie na temat drugiej osoby niezbyt fajnego, no to warto sobie krzyknąć w głowie stop, to nie jest podejście z miłością. My staramy się żyć tak, żeby tą miłość rozwijać i w ten sposób generujemy dla siebie, dla świata pozytywną energię. Zastanów się proszę w dniu dzisiejszym, co w ramach złotego czasu, w ramach tego czasu, który masz przeznaczony codziennie na swój własny rozwój, co w ramach tego czasu robisz dla rozwoju obszaru duchowego. Do zobaczenia jutro.